Mhm.
Charakterystycznym, ale na górze zrobiłam sobie jeszcze taką graficzną kreskę i to jest dla mnie coś odważnego i, i większe.
Super to wygląda. Pięknie wyglądacie obie, e, a rzeczywiście zupełnie inny makijaż, jakby inny look. E, Ja widzę tutaj jeszcze inne kolory.
Zwrócisz uwagę?
Niebieski?
Tak. Jeżeli chcemy, słuchaj, wiosna jest idealnym czasem na eksperymentowanie z naszym wizerunkiem.
Wow.
E, więc ja, mm, inspirując się pokazami mody, zrobimy taką formę delikatnego oka, piękna, naturalna skóra i niebieskie usta, to będziemy turbo fashion.
No, ale, no właśnie, fashion, taki modowy look na pewno się stworzy. A z tych wszystkich kolorów, które masz tutaj na tym e, stole, które przyniosłaś.
Myślę, że jeżeli em, chcemy klasycznie, mogą to być przygaszony róż, bardzo podobny do czerwieni naszej wargowej kolorystycznie, więc też nie będzie takiego szoku, ale no, ja tutaj zdecydowałam się na ten piękny róż, który, który no widzisz, on robi całą stylizację.
Mhm. Ten róż, ten mocny róż, tak. Pięknie wyglądasz.
Ja postawiłam na kolor w stylizacji, w outficie.
No tak, bo jakbyś ty miała być coś ubrana na różowo, to już by było tak super mocno, prawda?
Tak. Mhm.
Taki by był to konkret. A tu do jasnej bluzki te usta tak wy, e, wychodzą, ale wiesz co, muszę tak spróbować. Mogę? Bo ona jest chyba nieruszona.
Pewnie.
Mogę tak boczkiem?
Tak, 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 oczywiście.
Jestem taka ciekawa. Wow. One się robią aż takie trochę... Mm, a nie, nie wiem. Ale i błyszczyk na to też?
Jak najbardziej, ale tutaj jest taka satynowa ta szminka.
Mhm.
E, ma takie fajne wykończenie, jest bardziej nawilżająca niż...
Znaczy jest bardzo fajna, tylko to już dla odważnych chyba, czy nie?
No myślę, że e, dla ciebie było...
Pytanie powiedzieć, że tu jest z Patrycją dzisiaj wyjątkowy gość, mini fanka You Can Dance Tina, która ma jutro urodziny.
Juhu!
Córeczka Patrycji, czy uwierzycie?
Czy tu się spełnia życzenia dzisiaj? Czy można, tak?
Marzenia się spełniają, trzeba w nie tylko wierzyć, tak?
Prawda? Jutro pozdrowienia.
Fantastyczni.
Wszystkim, dopi- wszystkim dopingujemy.
E, Tatianie e, e, kibicujemy i wszystkim innym tancerzom, ale dziękuję ci, że do nas wpadłaś i jutro...
Co tam Tatiana? Tina się dzisiaj...